Hej, hej, chciałem zapytać o nazwę tego
To jest Bansuri.
Bansuri.
Tutaj masz?
Hello!
Hello! Kozy się same nie wydoją, hello! Trzeba wstawać, ej! Właśnie, nie dają spać, bo każą doić kozy. Rano. Nie można się wyspać nawet.
Jak się nie wydoi, to beczą.
Naprawdę, nie dają się wyspać.
Ja chciałem coś powiedzieć do mikrofonu, jestem tutaj drugi raz, a ten drugi raz pewnie nie będzie moim ostatnim razem. Jest pięknie, dziękuję.
Ja jestem od początku, czyli już czwarty raz i z roku na rok jest coraz, coraz lepiej, naprawdę. Jest fantastycznie, niesamowicie. No, trzeba po prostu to wszystko zobaczyć, obejrzeć. Po prostu mega cudowny klimat, wspaniali ludzie z całej Polski i wszyscy musicie tu przyjechać, naprawdę.
Chciałabym tylko powiedzieć, że są dwa sposoby chodzenia po rzece, a ja opatentowałam nowy. Można chodzić tak i nie wygląda to zbyt dobrze, prawda? Można też na przykład nagrywać ludzi i potem umieszczać takie żenujące filmy w internecie. Wpadłam na to, że można chodzić na Robocopa <laughs> i wtedy jest o wiele lepiej. Stabilniej. Jest to jakieś. Jest to, prawda, zrobienie jakości z faktu tego, że <laughs> może nie być równo. Co pan uważa? To jest na grizzly, krok na grizzly.
Też się sprawdza. No a teraz zapraszamy.
Bardzo jestem mile zaskoczona tym festiwalem. Jesteśmy pierwszy raz z rodziną, z dwójką dzieci. To jest festiwal bardzo przyjazny dzieciom przede wszystkim. Jest bardzo dużo zajęć dla dzieci. Dzieci super korzystają, no i dorośli też oczywiście jak zawsze korzystają. Ale ponieważ jest dużo fajnych atrakcji dla dzieci, także i dorośli, i dzieci są zadowoleni. I piękne okoliczności przyrody, obok Poprad, można się kąpać, myć lub moczyć nogi. Fajne trasy rowerowe, punkt widokowy obok. Naprawdę super zaplecze gastronomiczne. Jesteśmy pod wrażeniem. Myślę, że będziemy przyjeżdżać co roku. Muzyka naprawdę bardzo fajna. Z różnych zakątków, Bałkan i Polska, i bałkańska, super. Naprawdę fajnie, fajnie. Jestem pod wrażeniem, kilka kapel naprawdę zrobiło na mnie ogromne wrażenie, a szczególnie na przykład autentyczna cygańska. No to naprawdę, to było coś, zobaczyć autentycznych Cyganów w akcji. Taka po prostu niezmącona niczym radość, śpiewy, zabawa. Będziemy przyjeżdżać na pewno i reklamuję, bardzo reklamuję, będę reklamować w naszym Pomorskim, żeby przyjeżdżało więcej osób z dziećmi i po prostu się bawiło, razem spędzało czas.
Ja się martwiłem. Ja się bardzo martwiłem, bo ja tak wczoraj siedziałem, czekałem, czekam, czekam i nie ma cię. Miałeś być, no, wczoraj wieczorem przyjechałeś, ale ja cały dzień czekałem. Już się martwiłem.
Jest mi bardzo dobrze tutaj, w tej okolicy i na tym festiwalu. Wszystkim bardzo polecam. Jak widać, natura bardzo obfita. Tutaj udało się przy okazji wyprawy znaleźć sporo bardzo dorodnych grzybków. Jestem bardzo mile zaskoczony. Jestem pierwszy raz, jest wspaniała atmosfera. Sam jestem muzykiem i napotkałem tu na fantastyczne grupy muzyczne, które każda z nich wyciąga, że tak powiem, wysącza z tej muzyki bałkańskiej coś swojego. Na przykład wczoraj spotkałem zespół, który gra bardzo durowo. Ja natomiast muzykę bałkańską kojarzyłem raczej z molowymi skalami, czy te skale w ogóle takie, które zapożyczają mocno z muzyki klezmerskiej, z Izraela, nawet arabskiej czy Iranu. To jest wszystko bardzo zmiksowane. Natomiast wczoraj zaskoczył mnie bardzo miło jeden zespół. Także dużo odkryć muzycznych z mojej strony. Odnowa biologiczna, miękka przestrzeń, jak najbardziej dobrze wpływająca na psychologię, czyli resztę <laughs> naszego ciała również. No i polecam wszystkim, jak najbardziej.
Все w porядku.
Cześć, co tu się wyprawia?
Chałupa się stawia.
O, już można. No może do telewizji nalewek malinowych nie będę pokazywał z 2006 roku.
Właśnie może trzeba.
Pepsi tu już też nie ma co pokazywać.
Siadam tu z tobą.
Wsiadaj śmiało, jeszcze dwie osoby.
Jak oceniacie stan legowiska? Może być?
Fantastyczny.
Mhm.
Ja rozbujam troszkę.
Tak!
Skąd przyjechaliście?
A ze 300 niecałych kilometrów ja na przykład.
Mhm.
Józefów na Roztoczu. Zapraszam, pięknie tam jest. Jak ktoś lubi z lasu nie wychodzić.
I jak oceniacie pierwsze wrażenia?
Z festiwalu?
Mhm.
Fantastyczny.
Bardzo fajny festiwal.
A co wam się tak rzuca w oczy?
Muza.
Muzyka. Ludzie, bardzo fajni ludzie. Bardzo dużo dzieci na festiwalu. Pierwszy raz jestem na festiwalu, na którym jest tak dużo różnych ludzi w różnym wieku i dzieci.
Super, bardzo nam się podoba, jest bardzo miło i wszyscy są bardzo kolorowi, co jest zdecydowanym atutem, jak się jeździ gdziekolwiek indziej. Wszyscy są weseli, więc jest jak najbardziej na plus.
Mnie się bardzo tutaj podoba. Trafiliśmy tu w zasadzie przez przypadek trochę. W ostatniej chwili się zdecydowaliśmy, przyjechaliśmy z Wrocławia i nie żałujemy.
Bardzo nam się podoba.
Bardzo nam się podoba. Myślę, że wrócimy tutaj.
Jeśli będzie sposobność.
W następnym roku.
Jest bardzo miła, kameralna atmosfera. Jedzenie jest pyszne.
<laughs>
Szczególnie to wegańskie.
Festiwal bardzo, bardzo, bardzo sympatyczny. Dużo miłych ludzi, spokojnych, pozytywnych, dużo, dużo wrażeń. Impreza niesamowita. W zespole też repertuar bardzo świetny, więc summa summarum nieoczekiwane zaskoczenie pozytywne, naprawdę.
Mamy tutaj taki quiz, mamy taki... Tak, siedzimy i to jest również intelektualna rozrywka. To nie jest tak, że my tylko moczymy nogi i po prostu jak świnie i jemy. My również tutaj rozrywamy się intelektualnie i mamy tutaj na przykład, odchamiamy, ale jeszcze nam nie wyszło. Ale liczymy na to, że kiedyś nadejdzie ten dzień, że przyjedziemy tutaj jako poważni ludzie i wtedy udzielimy całkiem mądrego wywiadu, czego i Państwu życzę. Uważamy, że to piękny festiwal i myślę, że będziemy wracać. Jesteśmy po raz pierwszy. No, starzy ludzie mówią, że to nic nie znaczy, ale nie, tak.
Przyjeżdżamy tutaj po to, żeby się spotkać. Tak czy nie?
No, taka ci formuła chyba tutaj, żebyśmy się właśnie
Jejku, maty.
No.
Na to nie wpadłem. Na to nie wpadłem. O to chodzi! O to w tym wszystkim chodzi. Po to, żeby się spotkać.
Bardzo nam się podoba tutaj, jesteśmy po raz pierwszy i pierwszego dnia stwierdziliśmy, że w następnym roku również tutaj przyjedziemy.
W tym roku rzeczywiście był taki skok ilościowy, może też jakościowy. I to jest wyzwanie na przyszły rok, bo jeżeli ta tendencja taka geometryczna będzie zachowana, to my musimy poważnie się zastanowić, jak tym wszystkim zarządzać wielkością tego festiwalu, prawda? Bo jest jakaś pojemność ekologiczna tego miejsca, w którym jesteśmy. Na razie było wszystko fajnie. Marzenia to jest już następny festiwal, <laughs> żeby zrobić. My oczywiście już pracujemy od wielu miesięcy, mamy zakontraktowanych kilku artystów na przyszły rok. My strasznie cieszymy się, jak ludzie kupują karnety na nasz festiwal z dużym wyprzedzeniem. To jest dla nas z wielu względów tacy panonikowicze liczą się podwójnie albo poczwórnie. To nam daje kopa na całą następną edycję, także jak mogę o coś zaapelować, nie czekajcie na ostatnią chwilę. My wam dajemy duże zniżki, duże rabaty za te wcześniej kupowane karnety, ale daje nam to potem komfort, że możemy dopieszczać ten festiwal przez ostatnie tygodnie, a nie myśleć tam o jakichś innych zupełnie sprawach.
Pięknie, jestem tutaj pierwszy raz i na pewno tutaj będę wracać ze swoją rodziną, ze swoimi dziećmi. <laughs> Klimat, przede wszystkim chyba taki klimat jest rodzinny, nie? Rodzinna atmosfera, nie ma takiego tłumu jak wszędzie na tych festiwalach, nie? Typu Woodstock czy Heineken. Jest piękna miejscówka, przepiękna i ja się wstydzę mówić coś do kamery, więc odwracam się teraz.
Byliśmy tutaj w tamtym roku, Aniela jeszcze była tutaj. Chodź, chodź, chodź. I bardzo nam się spodobało, ale byliśmy tylko na kilka godzin. Tym razem stwierdziliśmy, że wpadniemy z całą rodziną na dłużej. No, nie wiem jeszcze ile zostaniemy, bo nam się podoba. Prawda, Anielka? Anielce się bardzo podoba. Są tu cudowni ludzie, ponieważ przepuścili nas pod prysznic. <laughs> Nie musieliśmy stać w kolejce, prawda? Tak, Anieluś? O, proszę, proszę bardzo. O. Fajne jest to, że tutaj jest dużo atrakcji dla dzieci. Dlatego na pewno będziemy tutaj w przyszłym roku. Nasza starsza córka jest tak zajawiona, że jej cały czas tu nie ma. <laughs> Mamy trochę spokoju. Mi się podoba, Anieli się podoba, Milenie się podoba, Jarowi się podoba.
Może dlatego, że jest luz, żadnej spiny, wszystko jest spokojnie, powoli, nikt się nie spieszy. A co mi się podoba? Podoba mi się ten megafonek. Ktoś idzie i... Warsztaty ze śmiechu! Zapraszamy! Niestety ja się nie załapałam, bo nie zdążyłam wstać, ale następnym razem zamierzam się wybrać.
Jesteśmy tutaj pod tą ikoną popkultury, ładując sobie telefony dzisiaj. I co, jesteśmy tutaj pierwszy raz w sumie?
Chyba ty.
Ja zdecydowanie, tak, pierwszy raz. No i co, jest świetnie, zostajemy chyba jeszcze na jeden dzień.
Sądeckie klimaty przede wszystkim.
Zdecydowanie polecamy, szczególnie ze względu na muzykę, na piękny krajobraz, świetną, świetną pogodę, końcówka wakacji, także tylko tutaj, tylko tutaj.
Dajemy wywiad, jesteśmy sławni.
Jest bardzo fajnie. Można poznać bardzo dużo pozytywnie zakręconych <laughs> osób. Także bardzo warto i bardzo polecam. Ja jestem tutaj drugi raz.
Telefon wczoraj zgubiłem. No i wydzwaniamy, wydzwaniamy, nie możemy znaleźć tego telefonu.
Trzy się znalazły, ale nie twoje.
No nie moje. A koleś nie odbiera. Sygnał jest, ale nie odbiera i nie odbiera i nie odbiera. Już kurde, z ponad godzinę po koncertach w końcu, no nic. Z żalu trzeba się napić malinówki dobrej. Poszliśmy napić się tej malinówki i tak toast, żeby się ten telefon znalazł. I za chwilę Maciek znowu próbuje dzwonić, koleś odbiera ten telefon.
Malinówka działa.
I zadziałało. Zadziałało. Wypiliśmy pod to, żeby się znalazł i się znalazł. A znalazł go koleś, z którym dzień wcześniej piłem tą malinówkę. <laughs> I pozdrawiam Cisa.
Czwarta edycja Pannonica Folk Festival była pod wieloma względami nowatorska. Pewne rzeczy, których nawet być może się nie spodziewaliśmy, gdzieś tam wypłynęły. Przede wszystkim nie spodziewaliśmy się takiego zainteresowania i takiej ilości ludzi, co oczywiście jest bardzo dobrą informacją, ale to też niosło ze sobą pewną specyfikę tego festiwalu. No ale myślę, że te okoliczności przyrody przyjmą każdą ilość <laughs> tak pozytywnej energii. Jeżeli chodzi o muzyczną stronę, to wydaje mi się, że też był to niezwykle ciekawy festiwal o tyle, że właściwie każdego dnia było coś, co w jakiś sposób nas zaskoczyło, począwszy od Jumbo Aguszewi Orkiestra, skończywszy wczoraj na Mahala Raybanda, co było takim dosadnym podsumowaniem tegorocznej edycji. Jak zawsze bardzo energetycznie, wesoło, kolorowo na polu namiotowym. I myślę, że chyba jest znowu kolejna rzesza osób, które będą chciały tutaj wrócić i tym razem właśnie być może na całe 3 dni, żeby właśnie całkowicie tę atmosferę poczuć.
Cieszę się, że on przyjechał, bo jakby nie przyjechał, to bym się nie cieszył, a tak to się cieszę, a w ogóle cieszę się, że się cieszę. No.
Jest dobrze, jest fajnie, bawimy się świetnie.
Nie no, nie przesadzaj, nie.
To na Pannonice jest świetny klimat, to znaczy przyjeżdżają ludzie, którzy dokładnie wiedzą, o co chcą. Józek przyjeżdża, który ma swoje stoisko, na którym, nie wiem, stoi może przez pół godziny dziennie, a później chodzi, gra na cymbałach, gra na instrumentach, których nie wiadomo jak się nazywają, gra na skrzypcach i je bogracze, a później idzie, ubiera baranicę, wszyscy się z niego śmieją, bogracza, a później skacze, tak. To jest naprawdę festiwal o bardzo wysokiej jakości, jeśli chodzi o organizację, jeśli chodzi o muzykę, o zespoły, jakie tutaj no, ściągacie. To trzeba powiedzieć, że od pierwszej edycji to było ustawienie sobie poprzeczki naprawdę wysoko. I teraz naprawdę nawet światowo wiadomo, że Pannonica to jest dobry festiwal, który nie schodzi poniżej jakiegoś bardzo dobrego poziomu. Rób mi te rogi. Nie, nie jestem rogaczem, nie będę. Chociaż tu się wszystko może zdarzyć i to też jest powód, dla którego warto na Pannonikę przyjechać.
Chłodzę się, ponieważ jest mi gorąco.
Super.
Pozdrawiam i odpływam. Ej, naprawdę.
Moczymy głowę.
Płyniemy do koleżanki. O.
Festiwal jest <laughs> bardzo, bardzo zabawę i bardzo szczęśliwe. Dużo <laughs> ludzi, nie wiem, tańczyć i śpiewam i jeśli ja nie rozumiem, co <laughs> śpiewają, ale to bardzo, bardzo dobrze.
Hałasują, bo tu hałasują, tu strasznie hałasują.
<clears throat> Hałasują, tak, hałasują strasznie.
Właśnie chcielibyśmy prosić, że następnym razem, żeby było trochę ciszej, bo się spać nie da wieczorem, no jak człowiek siedzi, no.
Jak nie organizować, bo nie da się w ogóle. Jak tak przyjeżdżamy, to nie można spać. I oni tam hałasują, my hałasujemy tutaj, żeby ich przehałasować. I to bez sensu, kompletnie, naprawdę.
Bez sensu, to jest kompletnie bez sensu, no. Nie, to tak, zapraszają, a później hałasują, nie?
No.
To nie.
No, jaka to gościnność, no jaka to gościnność jest w ogóle? <clears throat>
Tutaj kolega szlachcic chciał pozdrowić swoją szlachecką rodzinę.
Pozdrawiam moją szlachecką rodzinę i wszystkich przyjaciół mojej szlacheckiej rodziny i wszystkie rodziny nieszlacheckie.
Taka mieszanka słowiańska kultury naszej polskiej i bałkańskiej. To jest po prostu ogień. To jest coś wspaniałego. Nasza muzyka etniczna, nasze te dźwięki góralskie nie tylko są piękne. Trochę ich tutaj słychać w ciągu dnia, a wieczorem jest muzyka bałkańska, to jest najlepsze, co może być na świecie. Nie ma lepszej muzyki. Nikt nie robi lepszej muzyki niż Słowianie. No i trochę tam cygańskich też rytmów, nie?
Czysty relaks. Czysty relaks. Jest fajnie.
O, tutaj, tutaj. Proszę.
Drogie dzieci, i nie wiem, ile tych osobników pojawi się tam na spocie, ile cenzura przepuści, ale tak się kończy przyjeżdżanie w środę. Po prostu. Uważajcie, żeby za wcześnie nie zaczynać, bo tak będziecie kończyć jak niektórzy tutaj bohaterowie tego spotu. To dziękuję.
Siema! Witamy w górach, wiosłujemy, Boro!
Oni próbują zawrócić Poprad.
Цветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег от крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег над крутой. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода, малинка, малинка моя. Эй, Алинка, калинка, калинка моя, в саду ягода, малинка, малинка моя. Выходила, заводила, про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи песни берегла, про того, которого любила, про того, чьи песни берегла. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода, малинка, малинка моя. Эй, калинка, калинка, калинка моя, эй, калинка, калинка, калинка моя.
Nie, no nie, ja też nie, na samą myśl mi się robi, nie. Nie wiem, czy tu już przyjadę, bo...
Atmosfera, wiesz, tańczyć Trzeba, słońce ciągle, rzeka.
Koncerty. Ludzie, tragedia.
Zdegustowana jestem tym wszystkim.
Ciągle jesteśmy niewyspane, bo chodzimy spać.
Musisz spać w namiocie, rozumiesz, na festiwalu.
Tam pod karimatą są takie górki i generalnie jest problem, żeby tak ułożyć ciało, żeby się wpasować.
Tak, Kozy,
no. I musisz, wiesz, gimnastykę uprawiać przy tym.
Jest słabo.
No i jedzenie, w ogóle rozumiesz? Strefy gastronomiczne, jakieś wege jedzenie?
Wyobraź sobie schabowy za 5 zł.
Pierogi jakieś ze szpinakiem? Serio.
A prozioki to są w ogóle już najgorsze.
I jeszcze burgery mają, no już na dodatek.
O Boże, a ta jurta z matą? Masakra.
I słuchaj, jeszcze najgorsze warsztaty. Koncerty i warsztaty na festiwalu.
Albo leżenie na sianie. Wyobrażasz sobie leżenie na sianie? Wiesz, jak to było fatalnie? Leżysz na sianie.
Dzieci biegają, krzyczą, cieszą się i są radosne i to w ogóle, nie wiem, jakaś
Koszmar.
Rodziny z dziećmi, no rodziny z dziećmi, naprawdę. I dużo...
A to piwo? Człowieku! 6 złotych piwo na festiwalu?
No, naprawdę. Ja nie wiem, ja bym 15 zapłaciła, to spoko, ale 6?
Ale 6? A lodziki za darmo.